Czy wiesz, że codziennie, nie wiedząc o tym, narażasz swoje zdrowie? A kiedy w końcu się dowiesz, może być za późno. Niewiele osób wie, ale w twoim ciele istnieje prawdziwy, cichy strażnik. Organ, który pracuje niestrudzenie, wykonując ponad 500 różnych funkcji, nigdy się nie skarżąc, nie robiąc hałasu. Chroni cię przed zatruciem, otyłością, przedwczesnym starzeniem się, a nawet nagłą śmiercią. Ale kiedy ten obrońca zaczyna szwankować, nie czujesz bólu, nie czujesz żadnego alarmu. On po prostu przestaje działać. A kiedy przestaje, konsekwencje są nieodwracalne. Mówimy o wątrobie, tym niewidzialnym bohaterze, tej cichej kobiecie, jak nazywają ją niektórzy specjaliści. Jest ona epicentrum prawdziwej biochemicznej fabryki w twoim ciele. Reguluje twoją energię, nastrój, trawienie, odporność, metabolizm i wiele więcej. Ale nawet z taką mocą cierpi w milczeniu. A kiedy daje sygnały ostrzegawcze, zazwyczaj jest już za późno. Cichy workaholik, wątroba. Za kulisami ludzkiego ciała wątroba jest najbardziej wielozadaniowym organem. Prawdziwy pracocholik, który w przeciwieństwie do serca, które bije i narzuca się, czy żołądka, który boli, gdy coś jest nie tak, wątroba po prostu znosi, filtruje, magazynuje, buduje i przekształca. Radzi sobie z ponad 20 milionami reakcji chemicznych na minutę. Neutralizuje toksyny, metabolizuje tłuszcze, syntetyzuje białka, reguluje hormony i magazynuje niezbędne witaminy. Ale za tą cichą wydajnością kryje się niewygodna prawda. Wątroba jest coraz bardziej chora. Szacuje się, że 1/3 dorosłej populacji planety ma już pewien stopień uszkodzenia wątroby. I większość z nich nawet o tym nie wie, ponieważ wątroba nie ostrzega, nie boli, nie zapala się widocznie, po prostu idzie dalej, stawiając opór, aż przestanie. Cholina, brakujący bohater. I to, co ją niszczy, to nie tylko tłuste potrawy, jak możesz sobie wyobrazić. W rzeczywistości największym złoczyńcą jest niedobór podstawowego, ale zaniedbanego składnika odżywczego – choliny. Ta witamina z grupy B, zwana również witaminą B4, działa jak traktor w twoim ciele, usuwając nadmiar tłuszczu z wątroby, oczyszczając zły cholesterol i zachowując integralność komórek. Kiedy jej brakuje, wątroba zaczyna gromadzić tłuszcz. Po cichu. Niedobór choliny nie jest rzadkością. Jest on bezpośrednio związany z tak zwaną niealkoholową stłuszczeniową chorobą wątroby, stanem, który może prowadzić do marskości, raka lub niewydolności wątroby. A wiesz, co jest najgorsze? Cholina, którą spożywamy, nie zawsze dociera do wątroby.
Najpierw trafia do mózgu, gdzie przekształca się w acetylocholinę, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za koncentrację, pamięć i nastrój. Co zostanie, trafia do wątroby i zazwyczaj zostaje bardzo mało. Dlatego naturalna suplementacja choliny jest kluczowa. Pokarmy bogate w cholinę to m.in. jajka, wątroba wołowa, tłuste ryby, kapusta, ciecierzyca, fasola, soja i inne. Mimo to nasz nowoczesny styl życia drastycznie zmniejsza wchłanianie tego składnika odżywczego. Dzieje się tak, ponieważ wątroba musi również radzić sobie z zalewem wrogów, tłuszczami trans, prostymi cukrami, alkoholem, konserwantami, barwnikami, niepotrzebnymi lekami i ultraprzetworzoną żywnością. Konsekwencje i rozwiązania. W międzyczasie organizm nadal produkuje tłuszcz, a wątroba bez wystarczającej ilości choliny traci zdolność do jego usuwania. Rezultat? Przybiera się na wadze, wzrasta cholesterol, pojawia się insulinooporność. Droga do cukrzycy typu 2 jest otwarta i zdrowie zaczyna się rozpadać. Aby odwrócić ten proces, potrzebna jest świadoma zmiana. Pierwszy krok – złagodzić obciążenie wątroby, a to zaczyna się od twojej diety. Wyeliminuj tłuszcze nasycone występujące w tłustym czerwonym mięsie, skoncentrowanych bulionach, wędlinach i podrobach. Ogranicz spożycie tłuszczów trans, tych obecnych w nadziewanych herbatnikach, margarynie, mrożonych pizzach, chipsach, fast foodach i słodyczach przemysłowych. Substancje te zapalają wątrobę, blokują jej drogi detoksykacji i czynią ją wrażliwą. Unikaj również prostych węglowodanów, takich jak białe pieczywo, ciasta, rafinowane makarony, napoje gazowane i napoje alkoholowe. Nie tylko zamieniają się one w tłuszcz, ale także sprawiają, że wątroba staje się oporna na insulinę, zaburzając cały metabolizm. Sprzymierzeńcy wątroby, serwatka i ruch. Ale nie wszystko stracone. Istnieją potężni sojusznicy w regeneracji wątroby. Jednym z najskuteczniejszych? Serwatka mleczna, serwatka. Ten prosty, dostępny i niedoceniany płyn zawiera białka o wysokiej wartości biologicznej, niezbędne aminokwasy, witaminy i minerały, które pomagają wątrobie się odbudować. Serwatka działa bezpośrednio na eliminację toksyn, reguluje mikroflorę jelitową, redukuje gazy i stymuluje spalanie tłuszczu. Hipokrates, ojciec medycyny, już rekomendował serwatkę jako eliksir długowieczności. Ponadto serwatka jest bogata w bioaktywne peptydy, małe cząsteczki, które przyspieszają regenerację komórkową, co jest niezbędne dla organu o zdolności do odnawiania się takiego jak wątroba.
Jednak z wiekiem ta zdolność regeneracyjna maleje. Dlatego regularne spożywanie serwatki jest jak dostarczanie narzędzi, aby wątroba mogła się odbudować. Ruch z celem i zapomniani bohaterowie. Kolejnym kluczowym punktem jest aktywność fizyczna. Ale uwaga, wątroba nie lubi przesady. Ćwiczenia o wysokiej intensywności mogą generować więcej stresu niż korzyści. Idealne jest przyjęcie ruchów funkcjonalnych, takich jak słynne przysiady odciążające nauczane przez dr Bubnowskiego. Poprawiają one krążenie, stymulują drenaż limfatyczny, spalają tłuszcz i jednocześnie zmniejszają nacisk na naczynia wątrobowe. Wszystko to bezpiecznie i pod kontrolą. A skoro mowa o prostocie, warto przypomnieć przykład innego zapomnianego bohatera medycyny, austriackiego pediatry Ernsta Moro. Pod koniec XIX wieku uratował on tysiące dzieci przed śmiercią z powodu biegunki, która w tamtych czasach była śmiertelna, za pomocą niewiarygodnie prostego przepisu zupy marchewkowej. Tak jest. Gotowane marchewki zmiksowane z wodą i solą. Gęste puree, które zrewolucjonizowało pediatrię. Sekret tej zupy tkwił w oligosacharydach wytwarzanych podczas długiego gotowania. Cząsteczki te zapobiegają przyleganiu szkodliwych bakterii do ścian jelit, drastycznie zmniejszając infekcje. Co więcej, zupa marchewkowa była skuteczna nawet przeciwko rodzajom biegunki, z którymi nie radziły sobie nawet antybiotyki. Cud natury. Dzisiaj nauka potwierdza to, co Moro wiedział już ponad 100 lat temu. Marchewki są bardzo bogatym źródłem beta-karotenu, błonnika, witaminy A, C, E oraz minerałów, takich jak fosfor, magnez i wapń. Oczyszczają organizm, wzmacniają odporność i poprawiają pasaż jelitowy. Zupa marchewkowa nadal jest potężnym narzędziem terapeutycznym, bezpiecznym, dostępnym i skutecznym w każdym wieku. Ponadto dr Moro stworzył również słynny odruch Moro, używany do dziś do oceny rozwoju neurologicznego noworodków. I mimo tak wielu zasług nigdy nie szukał uznania. Żył i umarł jako prawdziwy sługa ludzkości, dowodząc, że geniusz tkwi w prostocie. Wątroba, twój cichy bohater. Podobnie jak Ernst Moro, wątroba również działa w ciszy. Nie krzyczy o pomoc, po prostu idzie dalej, mocno, aż nie będzie już mogła. A kiedy zawodzi, wszystko, co najbardziej kochasz, twoja energia, twoja jasność umysłu, twoja witalność, twoje życie, może się załamać. Dlatego traktuj swoją wątrobę z szacunkiem, na jaki zasługuje. Odżywiaj się mądrze, suplementuj z rozsądkiem.
Poruszaj się z celem. A przede wszystkim słuchaj ciszy swojego ciała, bo czasem największy krzyk o pomoc to ten, którego nie słychać. Wątroba to cichy bohater, który niestrudzenie pracuje, by utrzymać cię przy życiu. Filtruje, regeneruje, magazynuje, chroni. Ale nawet bohaterowie mają granice, a kiedy przestaje działać, może być za późno. Dobra wiadomość jest taka, że masz jeszcze czas, aby działać. Małe zmiany dzisiaj mogą zapobiec wielkim tragediom jutro. Nie czekaj na objawy. Zadbaj już teraz. Wzmocnij swoją wątrobę, przywróć energię i odzyskaj kontrolę nad swoim zdrowiem. Podziel się tą wiedzą z kimś, kogo kochasz. Prosty gest może uratować życie. Zacznij już dziś. Przejrzyj swoją dietę. Dodaj cholinę do swojej rutyny. Spróbuj serwatki mlecznej i nigdy nie lekceważ mocy zdrowego nawyku. Twoja wątroba ci podziękuje. Zachowaj tę treść, rozpowszechnij ją i bądź częścią zmiany. Zdrowie nie krzyczy, szepcze. A kto nauczy się słuchać tych szeptów, unika krzyku choroby.